Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry. Proszę Państwa, o tym, co będzie dzisiaj w numerze, że tak powiem, ja wiem od dawna, z kół dobrze poinformowanych. Niech Państwa nie zmyli początek utworu. Piosenka będzie wojskowa, a na początku wydaje się, że ona nie jest wojskowa w ogóle, ale marszowy rytm. Państwo wiedzą, że ja co najmniej raz w roku robię piosenkę na Kołobrzeg, którego nie ma. Zapraszam serdecznie. Mamy w swoich domach urządzenia śliczne, gdy na prąd to znaczy, że są elektryczne. I chociażby człek na niezawodność liczył, urządzenie każde czasem się spierniczy. Różne firmy dostarczają nam urządzeń, trzeba od nich kupić nową część, jak sądzę. Często sprzęt nam leży jakiś czas w serwisie, bo na stanie części nie ma, zdaje mi się. Każda firma produkuje swoje części. Wsadzisz Boscha do Zelmera, będzie chrzęścić i w Elektroluxie będzie bunga bunga, gdy mu niespodzianie wsadzisz coś z Samsunga. Ja przepraszam za dość prostą retorykę. Retoryka ta przemyśleń jest wynikiem. Generalnie właśnie przyszło mi do głowy, że tak samo z naszym sprzętem jest wojskowym. Wszelki mądry, który naszym krajem władnie, z różnych krańców świata kupi, co popadnie. Gdyby tego użyć, będzie problem spory, bowiem każde bydle z innej jest obory. Taki sprzęt się także psuje, powiem wam tu. Każdy też wymaga innych serwisantów. Burdel jak ta lala, gdyby wróg za progiem. Ja się na tym nie znam, zatem nie pomogę. 23 listopada i sobota. I imieniny obchodzą Adela, Felicyta i Klemens, a także Amfiloch, Fotyna, Grzegorz, Lukrecja, Michał, Orestes, Przedwoj i Syzyniusz. Spocznij. Wszystkiego dobrego, kochanym Państwu. Nietypowe święta, święto Wojskowej Służby Prawnej i Dzień Fibonacciego. Przysłowie na dziś: listopad ciecze, marzec nie podpiecze.
Cytat dnia, proszę bardzo, Doreen Virtue. Martwienie się to modlitwa o to, czego nie chcesz. Także proszę się nie martwić, jeżeli ktoś by coś tam próbował. Na deser będziemy mieli chyba grę półsłówek. Dawno niesłyszana pani Maria Wróblewska. Najpierw muszę Państwa uświadomić, że jest słowo chram. Sprawdziłem to i to jest rodzaj słowiańskiej budowli sakralnej. Dzisiaj będziemy <laughs> mieli w ramach Bącika Kasi następującą grę. Wuj w chramie. Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia. Do jutra.